Dzisiaj będziemy piec chleb w kominku. Jest to specjalna metoda w razie W, jeżeli odetną nam gaz i prąd. Ciasto robimy standardowo, możecie przepis znaleźć w internecie. Ja mam na wierzchu tutaj dynię, czarnuszkę. Nie chodzi o sam przepis na ciasto, ale sam wypiek. Rozgrzewamy kominek. Jeżeli przestanie się palić, układamy kostki szamotowe, które są dostępne w każdym sklepie Castorama budowlanym. I układamy na to chlebek. Kładziemy chlebek i czekamy, aż się upiecze. To jest około 15-20 minut w zależności od temperatury. Tak wygląda chleb po minucie i cały czas czekamy. Pamiętajcie, że do zrobienia takiego chleba potrzebujemy suche drożdże, niezwykłe, bo one muszą być w lodówce. Jeżeli nie mamy prądu, to niestety drożdże będą do wyrzucenia. Zbierajmy suche drożdże i mąkę. Wodę zawsze zdobędziemy i możemy zrobić taki chleb. Minęło 40 minut, wyciągamy chlebek. Powinien być już dobry. Tak wygląda chlebek z kominka. Tak.